Lechiści mieli sprawę w swoich rękach, ale to było kilka dni temu. Potem przegrali z Widzewem zero do jednego i teraz muszą liczyć na potknięcie Śląska bądź Jagiellonii. Lukjanow, Nowak, niepewnie Ptak, Bedi Biwal z pięciu metrów nad bramką. Piąta minuta. Z dużą determinacją rozpoczęli ten mecz gospodarze. Bardzo dobry pierwszy kwadrans. Zaglebie zostało całkowicie zdominowane. Surma, Lukjanow, Nowak i Biwal, któremu przeszkadzał skutecznie Fernando Diniz. Wszyscy wiedzieli, o jaką stawkę grano w Gdańsku. Tu mogły być europejskie puchary. Wszyscy pamiętali jeszcze, może nie wszyscy, ale niektórzy na pewno występ przeciwko Juventusowi, z którym Lechia prowadziła dwa do jednego nawet, a skończyło się dwa do trzech. Kolejna dobra akcja sunie lewą stroną boiska. Lukjanow do Traore. jeden do zera w siódmej minucie. Jeszcze raz powtórzę, bardzo dobry pierwszy kwadrans, a wszystko rozpoczynało się od kapitana Łukasza Surmy. Lukjanow i Traore, który goni Tomasza Frankowskiego w klasyfikacji króla strzelców. Zawodnik z Burkina Faso zostawiony bez opieki na piątym metrze i zrozumiała radość na ławce gospodarzy. Lechia zbliża się do europejskich pucharów, a Traore miał dobre i złe chwile w tym meczu. Strzelił bramkę w siódmej, a tak naprawdę kilkanaście minut później powinien wylecieć z boiska. Bardzo brzydkie zachowanie. To powinna być czerwona kartka dla reprezentanta Burkina Faso. Przysnął, przysnął arbiter. I Zaglebie. Zaglebie, które zaczęło się odbudować po tym pierwszym złym kwadransie. Kamil Wilczek i doskonały powrót Krzysztofa Bąka, którego jeszcze asekurował Deleu. Zobaczmy, minął już bramkarza, minął Kapsę, ale w porę interweniował Krzysztof Bąk. Coraz więcej z gry mieli goście. To ich kolejna akcja, tym razem lewą stroną boiska. Plizga do Woźniaka, nie ma gola. Bedi Biwal, przypadkowo odbita piłka Lukjanows. Mogło być w czterdziestej minucie dwa do zera. Źle wybita piłka przez jednego z zawodników gości. Zobaczmy to jeszcze raz. Dopada do niej Lukjanows takim półlobem nad bramkarzem. No i do przerwy jaka sytuacja? Lechia Gdańsk w europejskich pucharach, bo Jagiellonia przegrywała z Ruchem zero do jednego. Wszyscy wiedzieli, o co idzie gra. Olbrzymia determinacja. Tymczasem więcej, więcej do powiedzenia w drugiej części mieli Lubinianie.
Łukasz Hanzel, Adrian Woźniak, jest jeden do jednego. Sytuacja z czterdziestej siódmej minuty tego na stadionie przy ulicy Traugutta. Naprawdę nikt się nie spodziewał. Bramka Arkadiusza Woźniaka, chłopaka z młodej ekstraklasy. Zresztą zespół z Lubina, grający w młodej ekstraklasie, zdobył Mistrzostwo Polski, tak jak w ubiegłym roku, i coraz więcej z tych chłopaków gra w pierwszym składzie, gra w zespole Jana Urbana. Zadowolony Arkadiusz Woźniak, jeden do jednego. I Lechia Gdańsk dalej od europejskich pucharów. Z autu Andriuskiewicius. Bedi Biwal ogrywa Chorwata. Francuz po lewej stronie. Bedi Biwal, Fernando Diniz. Piłka nie dociera do Traore. Lepiej mógł to dograć Bedi Biwal. Tak jest jeden do jednego. I zobaczmy, Deleu, niepotrzebna zabawa w środkowej strefie. Tak jak w Lechii wszystko zaczynało się od Surmy, tak jak tak w Zagłębiu od Hanzela. Woźniak obok bramki. Tym razem szczęście po stronie gospodarzy, choć ta bramka dla zespołu Urbana wisiała na włosku. W ostatnich pięciu spotkaniach Zagłębie wygrało tylko raz, ale tutaj w Gdańsku przy Traugutta radziło sobie bardzo dobrze, choć i Lechia miała swoje okazje. Lukianow do Nowaka, niepewnie Ptak i po raz kolejny wybija Fernando Diniz. Z drugiej strony Kapsa, zamieszanie w polu karnym. Andruskiewiczu kopnięty przez wprowadzonego w drugiej połowie Traore. Sędzia odgwizdał przewinienie i nawet gdyby Rymaniak trafił ten gol, nie zostałby uznany. Wynik nie ulega zmianie. Lukianow straci piłkę, Woźniak. Lubinianie po prawej stronie boiska, ale jest Andruskiewiczius, który zagubił się pod swoim polu karnym, polem karnym i Hanzel. Łukasz Hanzel na dwa do jednego. Koniec marzeń Lechii Gdańsk o europejskich pucharach. Dwa proste, indywidualne błędy wykorzystane przez najlepszego na placu Łukasza Hanzela. Miał kilka niezłych występów pomocnik Zagłębia. Zagrał kilka błyskotliwych spotkań, ale za często znikał nam z pola widzenia. Zagłębie ładnym akcentem kończy ten nie najlepszy sezon, bo wszyscy w Lubinie spodziewali się naprawdę czegoś więcej. Ale jest ten utalentowany zespół młodej ekstraklasy i kto wie, co będzie w przyszłym roku.